W ogóle. Muszę sprawdzić, ile mi zapłacili odsetek, czy jestem w stanie coś z tego wyciągnąć. To mi przeszkadza. Ale to poza tym już samo takie jakieś to jest mało ciekawe. Czyli tak, zapłaciła mi 27,30, 29,40 i 27,30.
29, 40, 13.
127 zł mi zapłaciła, a teraz chce ode mnie stówę.
Czyli będę 27 zł do przodu, jakby co. I plus trochę fajansu, który można opchnąć potem za.
Parę groszy. Czyli może wyjdę na swoje, nie? Życie to nie jest temat w ogóle. To jest słaby temat. O życiu się nie powinno gadać w ogóle. Się powinno żyć, a nie gadać o tym bez sensu. I poznawać istoty. My jesteśmy istotami, a nie sensy i istoty życia. Nie ma takich w ogóle. Te kolczyki ważą 5 gramów i kosztują 5 zł. No. Czyli po 2 zł. Czyli 10 zł. No. No. <clears throat> No i <laughs> nic mu nie dam. Nie. Bo za mało tego jest. No. To dam 20 zł na flaszkę i starczy wam. <laughs> Wy chyba macie porysowane baniaki. No, chyba. No. Zastanowię się. Takie się robi interesy właśnie. Z tumanami. <laughs> Zjadłem sam na talerzu czysty sam sos. To po prostu jest... Język mi piecze. Bez nastrojenia to co ma ci się udać? Musi być sytuacja sprowokowana sama z siebie, która wychodzi samoistnie, a nie tak, że trzeba myśleć, co powiedzieć. To bez myślenia powinno się odbywać wszystko. Bez mózgu jakby. Samo z siebie wychodzić ma. I wtedy jest fajnie.
A czego tak blisko w ogóle? Przecież jak ja wyglądam, jak ja mam twarz okrągłą jakąś. <sighs> Rec? Rek? <laughs> Shrek?